Witam, z tej strony Cukier i jest ze mną...
Silent?
Tak, wyprawa, Nether w poszukiwaniu... Nie, twierdzę już znalazłeś, tak? No dobra. Czyli to jest nasza podróż do twierdzy przez Nether.
Tak. Podążamy za współrzędnymi.
Znaczy tak, Silent robi to na wyczucie. Ja te współrzędne... Znaczy neguję jego wyczucie, ale uważam, że współrzędnymi powinniśmy się kierować.
Ty, zgubiłem się.
No wow. Kto normalny przekopuje się przez Nether w poszukiwaniu twierdzy?
No oczywiście, że ja. Nie możemy iść na łatwiznę. To nie w naszym stylu.
Ech. No to prawda.
Dobra, chyba już tutaj będzie to, co chciałem osiągnąć.
Co to jest?
Albo nawet za daleko. Jeszcze nie?
Mhm. Gdzie ty niby chcesz być?
<laughs> Nie wiem, stary. Już sam się zgubiłem.
Oh my god.
Dobra, włączę te współrzędne.
Czekaj.
Ty, w złą stronę idziemy.
To gadasz, już ci to mówiłem. Nawet jeśli bym patrzyłem na Y.
Ty, no to dawaj w tą stronę.
Jesus Christ.
No bo wiesz co, chodź się wróć.
Ty, to jest dobre, dobre, dobre. Podoba mi się.
No nie, nie? Dobra, to chyba możemy tędy wyjść. Tak mi się coś wydaje.
Dobra.
A więc chodźmy.
A spadłem.
No właśnie, ja tędy szedłem z Szymkiem. No.
No. O, ale czadowo. Wyciągam miecz.
Chyba tędy.
No ta twierdza zdaje się duża. A w ogóle co my będziemy tutaj robić?
A nie, tu nic nie ma. No, płomyki, płomyki. Chcemy alchemię mieć, tak.
Mhm. Chodź tędy i przebijemy się do tamtego pomieszczenia. Albo nie, dobra, nie, nie, nie. Chodź, chodź drugą stroną, bo tam się łączy to wszystko.
A potem zrobimy sobie czadowe laboratorium.
I będziemy sobie tworzyć narkotyki.
Ta.
O, widzę, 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 widzę tego. <laughs> Chciałem... O, fuck! Jakiś czarnuch mnie goni. Bierz go.
Kurde, trochę odleciał.
No. Kurna! Jak ty to robisz?
Mam promieczyk.
Ładny knockback. Chodź, ja tam widzę tego latającego duszka. Nie pamiętam, jak on się nazywał.
Nie pędź tak, chłopie. O kurde.
Ale mi zmuliło. O, fuck. Fuck. Dobrze, mam odporność na ogień na hełmie.
Dobra, ja go zabiłem.
Czekaj, bo mi zmula.
Chodź, bo tu jest spawner. Wow, dostałem.
Ej, trzeba rozwalić ten spawner.
Czemu mam go rozwalać?
Albo chociaż obudować.
Do ataku, wbiłem się do nich. O stary, ile ich jest.
Nie mogę, bo ja muszę się tutaj leczę.
O człowieku.
Cofaj się ze mną i lecz. Dobra.
O kurde.
Dobra, uciekaj, uciekaj. Osłaniam cię.
No nie mogę biec. Tak, pół serduszka, chłopie.
Dawaj tędy.
Którędy?
Nieważne, tędy. A są płotki fajne.
I didn't see anything.
Ej, ej, ej. Taki szpanty na angielskim to proszę. Proszę ja pana.
Co ty tu kopiesz w ogóle? Że tu nic nie ma, stary.
Płotki. Płotki!
Może jak się jakoś przekopać, nie wiem. Nie wiem, po co tu chciałeś iść w ogóle.
Bo tam u góry jest tunel.
To go znajdź.
Jest nad tobą totalnie. Może być tu coś ciekawego. To jest kolejne rozwidlenie tej... Kurde, tej. Dzięki, że mnie zakopujesz.
No dobra.
Czekaj, czekaj na mnie, ja się boję sam.
No, widzisz? Zobacz sobie przez okienko ładne. W lewo.
Stary, tu nic nie widać, a mi się kończą pochodnie.
Popatrz, popatrz, ile brodawek. Patrz, chodź.
No przecież o to mi chodziło, takie schody.
No.
Tylko kurde, niech ten frajer tego nie zniszczy teraz. A i zniszczył. Nie, dobra. Możemy tu przychodzić, one się tu będą respić.
Trzeba tylko te dojrzałe. No, to weź to dojrzałe.
Tylko czekaj, zobaczę, co jest jeszcze na dole. Nie, to już nic nie ma. No i dobra.
Dobra, mam 3 brodawki. Ej, zostaw tam idź, tam to weź. Ale tylko te dojrzałe, te duże.
No, no. A mam to sadzić, czy nie? Sadzę.
No to posadź. A to one przypadkiem na Soul Sandzie nie rosną? Spróbujemy je posadzić chyba, no nie?
Tak, tylko że... No, a no to w sumie. Czekaj, bo tu już urosły.
No, rosną jak na drożdżach. Właśnie, no,
To nie wiem, zostawić się tutaj, czy bierzemy wszystkie?
zostawmy je, ale... Albo nie, weźmy wszystkie, co na to.
No dobra.
Weźmiemy Soul Sanda po prostu i spróbujemy to posadzić.
Czym go się kopie?
Łopatą, bo to jest sand. Ja na przykład kopię chlebem.
<laughs>
Później go jem. Lubię taki z piaskiem. Tak mi fajnie zgrzyta później w zębach.
Z piekielnym piaskiem.
<clears throat>
Na ostro. Dobrze, teraz sobie zbudujemy nasze wymarzone laboratorium.
Jest pierwsza w nocy, a my gramy w Minecrafta.
Co?
To jest fajne.
Ogólnie puścimy jakąś muzykę. Jak będziemy budować, tak.
Jakąś energiczną. Żebyście wy nie zasnęli, mimo tego, że będziecie to oglądać od razu po pewnie obiadku. To tak pewnie zasypiacie przy naszych filmikach. Ale coraz ciekawsze się stają.
Dobrze.
Let's go.
O, po godzinnej budowie skończyliśmy naszą piękną świątynię, bo wygląda jak świątynia, ale to miało być pracownia alchemiczna.
Co?
No więc wygląda to epicko. Zwiedźmy to może najpierw. Chodźmy naokoło. Tak wygląda wejście. To jest wejście. Tu mamy bok.
Z którym się nieźle namęczyliśmy.
Tak, jest środek nocy, więc to jest pora, gdzie wszyscy grzeczni let's playerzy Minecrafta śpią.
Co?
Tutaj jest tak, o, ładnie, epicko. Zajęło to nam troszkę i kurde, było dużo problemów z symetrią. Dobra, wchodzimy, tu ładne drzwiczki stalowe, bam! Proszę Państwa, proszę Państwa.
Tutaj są ramki, obrazki.
Proszę Państwa, co tu się dzieje?
To nam chyba najlepiej się udało, ten pajączek. Nazwaliśmy go Albert, jak widać.
Tak. To jest nasz towarzysz. To wyszło z... Po prostu jak uczyliśmy się alchemii, to nasz znajomy pojawił się na serwerze i zatruliśmy go przez przypadek i nazwaliśmy go Albert. Taki tam suchar na koniec.
Tutaj woda, ramki, te statywy alchemiczne, kociołek, lawa. I tu obrazek.
Jest wszystko pięknie. Nam się mega podoba.
No i ten, tak, ładny żyrandol.
Tak.
Ogólnie niezła konstrukcja nam wyszła.
Może niesolidna, tornada nie przeżyje, ale ładna.
No nie, nie.
Definitywnie nie.
Podłogę to poprawialiśmy chyba ze z 10 razy, ale nieważne.
Tak.
Ważne, że już jest skończona.
Właśnie. Walka żywiołów i tego typu rzeczy. No więc to chyba na tyle w tym odcinku.
Tak.
Tak. I my idziemy spać, a wam życzymy dobranoc, dobrego poranka, dobrej nocy. Zależy, o której będziecie to oglądać. Łapki w górę by się przydały.
No i subskrypcje oczywiście na moim kanale i kanale Cukra najbardziej.
Tak.
No, więc żegnam się, ja jestem Silent, to jest...
A ja Cukier.
No i cześć, pozdrowienia.
Cześć.